Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam Was na rozkład kart. Dzisiaj zadamy pytanie, komu zawróciłaś w głowie, komu zawróciłeś w głowie i zobaczmy, co pojawi się w rozkładzie, jak się energia poukłada i czy rzeczywiście dostaniesz odpowiedź na pytanie, komu zawróciłaś w głowie. Komu zawróciłeś w głowie? Paź kielichów. Oj, karty się sypią, śliskie. Komu zawróciłaś w głowie? Zobaczmy, co się tutaj pojawi. Zapraszam, kochani, do subskrypcji, do lajkowania, komentowania, bo to wspiera kanał, pozwala go rozwijać. Jeżeli tutaj zaglądacie, to zapraszam, subskrybujcie. Dziękuję Wam bardzo za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dzisiaj pytamy kart Tarota, komu zawróciłaś w głowie i zobaczmy, co się pojawi. Komu zawróciłaś w głowie? Już jedna karta nam wyskoczyła. Czwórka pentakli. Zobaczmy, komu zawróciłaś w głowie? Komu zawróciłaś w głowie? Czwórka pentakli to może być środowisko pracy, albo szkoła, albo jakieś miejsce publiczne, gdzie wasze drogi się krzyżują, gdzie możecie siebie nawzajem obserwować, rozmawiać. Na co dzień możecie się tutaj spotykać i może jedna z osób nie ma ochoty na zmiany w swoim życiu, a druga osoba czuje, że ta energia narasta, zainteresowanie wzrasta. Mamy piątkę buław, czyli takie bicie się z własnymi emocjami, zastanawianie się, jak tutaj, co mogę zrobić, żeby pokonać taką niechęć z twojej strony, bo czwórka pentakli może mówić, że jesteś w takiej sytuacji życiowej, że nie chcesz zmian. Nie bardzo masz ochotę na żadne nowe relacje, albo jesteś zadowolonym z życia singlem, albo po prostu osobą w relacji. Natomiast piątka buław pokazuje, że tej osobie bardzo zależy i ona tutaj jest gotowa pokonać każdą konkurencję, żeby zdobyć twoją uwagę. I mamy dwójkę pentakli, czyli właśnie takie rozchwianie emocjonalne, takie niezdecydowanie. Ta osoba, z jednej strony tej osobie bardzo zależy, a z drugiej strony widzi, że nie ma takiej siły sprawczej, Próbuje znaleźć jakiś pomysł, lawiruje, kombinuje, tak? Tutaj pokazana jest właśnie takie ekwilibrystyka wręcz. Troi się i dwoi, żeby zwróciła uwagę na niego. Natomiast ta czwórka mówi, że jesteś skupiona na sobie, na swoim życiu i nie bardzo masz ochotę na tego typu relacje, bo może właśnie wyczuwasz, że ta osoba bardziej podąża w kierunku właśnie jakiegoś romansu, czy takiej relacji bardziej ognistej. Natomiast czwórka pentakli pokazuje, że ty jesteś bardzo uziemiona w tym momencie swojego życia i nie czujesz tej gotowości na zmiany. A dwójka pentakli, no to jest próbowanie, tak? To jest wykorzystywanie różnych możliwości, działanie za drugim podejściem, za trzecim podejściem. Oczywiście nic się tu nie wydarzy, jeżeli ty zatrzymasz się w tej czwórce pentakli, bo ty masz taki spokój wewnętrzny i jesteś ostrożna bardzo. Natomiast tutaj jest ktoś taki trochę bardziej szalony, który lubi ryzyko, lubi właśnie próbować, kombinować. I ta karta mówi w sumie dwie osoby, dwie prawdy. Zawróciłaś tej osobie w głowie samym tym, że on się tobą po prostu zainteresował, zaintrygowałaś go. Może to były jakieś ciekawe rozmowy. Coś sprawiło, że rzeczywiście pojawiło się coś więcej niż tylko taka zwykła znajomość, przynajmniej ze strony tej osoby. Możesz nawet o tym nie wiedzieć. Ta osoba gdzieś krąży koło ciebie. Natomiast ty jesteś tak bardzo skupiona na swoim życiu, na swoich zadaniach, na codzienności, że możesz właśnie nie dostrzegać starań tej osoby albo po prostu inaczej odczytujesz, tak, jego zachowania. Może nawet jest sympatia między wami, natomiast nie bierzesz, patrzysz na niego jak na kolegę, na przyjaciela może, ale na pewno nie jak na partnera do relacji. A tutaj mamy maga, czyli ta osoba próbuje cię zaczarować. Najpierw ty zawróciłaś mu w głowie, a teraz on próbuje wszelkich sposobów, żeby złapać tą komunikację z tobą. I tutaj mamy takie właśnie kreowanie siebie na kogoś takiego wyjątkowego. Zrobi wszystko, żebyś zwróciła na niego swoją uwagę.
Chyba że ta karta mówi, że ty rzuciłaś na kogoś po prostu tak zauroczenie. Może nawet nieświadomie to zrobiłaś. Nie miałaś takich intencji, bo czwórka pentakli sugeruje, że jednak nie. Natomiast ta osoba mogła po prostu twój język ciała odebrać zupełnie inaczej. I mamy taki moment właśnie trochę takiego konfliktu wewnętrznego. Z jednej strony jest osoba, która nie widzi tego, co się wokół niej dzieje, bo po prostu zajęta jest swoją codziennością, a z drugiej strony osoba, która na wszelkie sposoby próbuje kogoś sobą zainteresować, zauroczyć. Tak jakby czuła się wręcz uzależniona od taką po prostu, taki sobie po prostu narzuciła schemat działania, że za wszelką cenę chce zdobyć twoje serce. Zobaczmy, co tu jest dalej. Sąd. Czyli ma takie poczucie, że jest szansa, bo sąd pokazuje gotowość na to, żeby zostawić ze sobą swoją przeszłość, a postawić właśnie na to, co nowe. W sądzie jest ciekawość drugiej osoby i ochota na to, żeby właśnie rozmawiać, a te rozmowy mają na celu właśnie wykreowanie czegoś między wami, nawiązanie takiej bliższej relacji. Tutaj chodzi o odkrywanie radości w tym, co jest teraz, w tym, co się może między wami wydarzyć w przyszłości. Są tutaj, jest tutaj takie właśnie, jest duża ciekawość, tak nie wiem, jak to ująć słowami. Jest takie poczucie, że jest szansa na to nowe, tak? Że tutaj rzeczywiście ta osoba ma nadzieję, że wszystko między wami może właśnie wskutek tej jednej decyzji wystartować w coś nowego i chce po prostu ta osoba wykreować tak jakby swoją rzeczywistość, bo bardzo tego pragnie i bardzo tego potrzebuje. I kreuje tak jakby siebie i tą swoją rzeczywistość według swoich pragnień i swoich potrzeb. Trochę żyje w takiej iluzji. Może to być osoba, która bardzo potrzebuje miłości w swoim życiu na ten moment. I Trochę stała czy stał się ofiarą swoich iluzji. Może więcej widzi niż jest naprawdę. Inaczej czy źle odczytuje język Twojego ciała. Siódemka pentakli, czyli zastanawianie się właśnie co dalej, szukanie tych możliwości, bo siódemki to są... Siódemka jest liczbą losu i liczbą, która mówi, wszystko ma swój czas w życiu. I ta osoba ma wrażenie, że jak się zaangażuje, im więcej tutaj będzie czarowała i kreowała, to w końcu dojdzie do tego punktu, kiedy okaże się, że rzeczywiście jest szansa na tą relację. Jest w siódemce denarów poszukiwanie różnych możliwości, tak? Bo to jest takie trochę poczucie bycia na zakręcie, bo ty nie reagujesz i ta osoba się czuje troszkę taka właśnie rozchwiana, zdezorientowana. Może myślał, że łatwiej mu pójdzie, a ty jednak tutaj jesteś bardzo zablokowana na zmiany w swoim życiu. Po prostu nie jesteś gotowa na tą relację. Nie widzisz tego, co wokół ciebie się dzieje, bo skupiasz się zupełnie na czymś innym, tak? Skupiasz się na sobie, na swojej codzienności. Natomiast siódemka pokazuje, że ta osoba cały czas próbuje, że szuka i ciągle liczy, że jest jakaś szansa, która spowoduje, że w końcu ta wasza relacja ruszy do przodu i ruszy w takim kierunku, w jakim jemu chodzi, tak? Czyli właśnie wykreuje coś według swoich pragnień. Bardzo się stara, widać. Siódemka to jest naprawdę szukanie różnych możliwości, a świat pokazuje, że to staranie może przynieść w końcu efekty, bo tutaj mamy 20 z Wielkich Arkan, a tutaj mamy 21. 20 to są jakieś właśnie ważne rozmowy, jakieś takie różne posunięcia, które mają sprawić, że <clears throat> coś ruszy do przodu. Tu są te możliwości, które ta osoba wykorzystuje i czuje, że coraz bliżej jest celu, że może twoje zainteresowanie wzrasta, w każdym razie takie ma poczucie ta osoba i świat mówi, że wydaje mu się, czy chciałby, żeby właśnie osiągnąć ten punkt, świat, czyli spełnić to marzenie. Z jednej strony szuka szans, a z drugiej ma nadzieję, że <clears throat> któraś z nich sprawi, któraś z jego propozycji, tak, sprawi, że osiągnie swój cel. To jest, świat to jest wejście na kolejny nowy poziom w znajomości.
To może być też <clears throat> sugestia, że jest to osoba, która na przykład pochodzi z zagranicy, jest to obcokrajowiec, albo poznaliście się na przykład w podróży, albo łączą Was na przykład służbowe podróże, bo w świecie jest trochę takiego też przemieszczania się, przekraczania pewnych granic, takich dosłownie, jak i też właśnie tych granic, które osoby sobie stawiają, tak, że tu są moje granice. Ta osoba liczy na to, że wykreuje tak tą rzeczywistość, że ty te swoje granice poprzesuwasz i że on zaspokoi swoje ambicje, uda mu się zainteresować na tyle <clears throat> swoją osobą ciebie, że wystartujecie w coś nowego, bo świat pokazuje, że jest szansa na ten nowy początek. Ta osoba się bardzo angażuje, bo czuje, że daje jej to też pewnego rodzaju satysfakcję, bo widzi może jakieś małe, ale jednak efekty i wydaje się jej, że jak będzie coraz bardziej się angażować i ciągle od siebie coś dawać i cały czas kreować, to w końcu dasz się przekonać i ten świat będzie takim momentem przełomowym, kiedy wspólnie ruszycie w stronę tego, co jest możliwe do wykreowania, tak? Czyli tak jakby świat otworzy przed Wami przestrzeń nowych możliwości do wykorzystania. I mamy kartę cesarza, to jest karta barana i to jest osoba, która właśnie jest bardzo uparta. On nie przyjmuje do wiadomości, że możesz być niezainteresowana, bo skoro on jest tobą zainteresowany, to uważa, że w końcu uda mu się, tak, osiągnąć swój cel i w końcu pokona twój opór, bo w końcu to jest czwórka z wielkich arkan, a ty jesteś tylko w czwórce z małych arkan, czyli stawiasz jakieś granice, ale ta osoba jest bardzo silną osobowością. Mag pokazuje, że to jest osoba, która <clears throat> korzysta z wszystkich możliwości, żeby wykreować to, czego potrzebuje, czy to, czego pragnie. I tutaj jest posługiwanie się różnymi możliwościami, na przykład właśnie sprawy materialne, tak jakby będzie próbował cię może przekupić w takim sensie, że na przykład coś ci zafunduje takiego naprawdę fajnego, znaczącego, no nie wiem, zaprosi cię na przykład na jakiś wspólny wyjazd, czy na tym wspólnym wyjeździe gdzieś na jakiś rejs po prostu, na przykład jeżeli będziecie na wyjeździe integracyjnym, może będzie taka możliwość, żeby coś ci zafundować.
Ta osoba nie przyjmuje do wiadomości, że możesz być niezainteresowana. Po prostu zawróciłaś mu na tyle w głowie, że stara się przejąć kontrolę nad całą tą sytuacją i nie odpuszcza. I widać, że jest bardzo wytrwały w dążeniu do celu. I mamy piątkę, czwórka, piątka z Wielkich Arkan. Piątka może sugerować, że właśnie jakieś sprawy zawodowe Was łączą. Arcykapłan, czyli posługiwanie się zarówno intuicją, jak i życiową mądrością, po to, żeby działać i osiągać cele. I tutaj są pewne schematy działania, których ta osoba się trzyma. To może być właśnie informacja dla Ciebie, że to jest osoba, która bardzo wierzy, jest bardzo pewna siebie i wierzy w jakiś swój sposób kreowania, który jest według niego bardzo skuteczny. Czasami właśnie może być opresyjny nawet, tak? Bo ten mag, on niekoniecznie może być dobrą komunikacją. Tutaj może być takie trochę wymuszanie, <clears throat> ale niekoniecznie. Może to być po prostu ochota na to, żeby osiągnąć swój cel. I ten kapłan to może być też na przykład informacja, że on ma bardzo szczere intencje jednak. Kapłan jest znakiem byka. Może na przykład ty jesteś w energii czwórki z Wielkich Arkan, jesteś baranem i twardo trzymasz się swojego porządku życiowego. Też może być taka opcja, bo tak trochę tutaj na siebie patrzycie. I ty wyznaczasz właśnie te swoje granice, których nie pozwalasz nikomu przekraczać. Natomiast arcykapłan, on jest bardziej taki właśnie stawiający na rozwój, ale właśnie skupia się na sobie i robi to, co jest dla niego dobre. I tutaj może być jakiś zgrzyt między wami, mimo że ty może wysyłać takie konkretne sygnały, że nie jesteś zainteresowana, to jednak ta osoba uważa, że jest na tyle atrakcyjna i ma taką dużą pewność siebie, że w końcu te przeszkody, ta przeszkoda, która jest między wami, która może właśnie jest z twojej strony, ta granica, ona jest do pokonania według tej osoby. I naprawdę widać, że tutaj Jest sytuacja rozwojowa i wszystko może się między Wami wydarzyć. Mamy czwórkę kielichów. Kolejna czwórka. Tutaj mamy taką sytuację, że ktoś ciągle powraca z przeszłości. Tak jakby właśnie ta osoba już wiele razy próbowała zdobyć Twoje zainteresowanie. To już jest któreś z kolei podejście do Ciebie. I tutaj w tej czwórce kielichów widać z jednej strony właśnie, że ta osoba ciągle próbuje, więc tak jakby wraca z przeszłości i spotyka się ciągle z tym oporem, tak? I jest rozczarowana tą sytuacją, mimo że jest tutaj ta energia maga i naprawdę widać, że kreuje co tylko się da, to jednak ta czwórka kielichów pokazuje, że Ty jesteś tak jakby nie do zdobycia na ten moment. I ta osoba już jest trochę zniecierpliwiona, ale jednak to, że zawróciłaś jej w głowie, sprawia, że się nie poddaje, tak? Bo ta piątka buław tutaj jest za wszelką cenę, tak? Chce tutaj pokonać jakąś konkurencję może, rywali i angażuje się bardzo mocno. Siła, czyli to jest takie duże przyciąganie między wami, przynajmniej z jego strony jest takie poczucie dużego przyciągania, że sytuacja jest wymagająca. Z jednej strony wie, że trudno będzie zdobyć twoje serce, ale z drugiej strony ma poczucie, że jednak jest silniejszy od tego wyzwania, jakim jest tutaj dążenie do tego, żeby przekonać ciebie do siebie. I siła pokazuje właśnie takie brak ochoty na to, żeby się poddać, tak? On ma właśnie tą olbrzymią determinację w sobie. W końcu zawróciłaś mu w głowie i ta siła tutaj sprawia, że nie poddaje się, mimo że jest tu rozczarowanie. To cały czas wraca z jakimiś nowymi możliwościami. W końcu ta siódemka pokazuje, że on się zatrzymał na tym zakręcie i on nie ma zamiaru tam wyjechać za tego zakrętu sam, tak? On chce cię ze sobą zabrać w tą podróż w stronę tego świata, czyli nowych możliwości. I poprzez ten upór i ciągłe propozycje i takie drążenie, kropla drąży skałę. Tak jakby karta mówiła, że on wzmacnia swoją pozycję, że ma nadzieję, że w końcu poddasz się i uwierzysz, że rzeczywiście ta siła między wami to jest siła przeznaczenia. Przynajmniej on tak sobie to tłumaczy. I jest tutaj słońce, czyli jest bardzo, z jednej strony ta karta może mówić, że to jest bardzo silna osobowość. Z drugiej strony ty też możesz być w tej energii słońca i potrafisz stawiać granice. Jeżeli wiesz, że to nie jest dobry moment na wchodzenie w relację, to po prostu mówisz nie. Słońce mówi, że tutaj sytuacja jest bardzo rozwojowa. Może łączą was jakieś wspólne też właśnie aktywności, które uprawiacie, na przykład chodzicie wspólnie na przykład na siłownię, może to jest to miejsce, gdzie się spotykacie, tak? I tutaj możecie wspólnie spędzać czas, pokazuje karta. I dla ciebie to jest tylko kolega, czy przyjaciel, czy kolega z siłowni, tak? Czy z jakiegoś innego miejsca, z jakichś warsztatów rozwojowych, no gdzieś, gdzie po prostu możecie się spotykać, basen, ale też może być to miejsce pracy jak najbardziej. I tutaj jest takie poczucie, że ty stawiasz granice, a ta osoba próbuje właśnie je przekroczyć. I słońce mówi, że ma dużą nadzieję i wiarę w to, że w końcu doznasz tego olśnienia. Zobaczysz, jaki on jest ciekawy, że jest bardzo ciekawą osobą, tak? Bo macie wspólne zainteresowania. Na pewno on jest ciebie ciekawy. Tutaj słońce mówi, że zawróciłaś mu w głowie i doznał jakiegoś olśnienia, że to jest ta osoba, tylko muszę jeszcze zrobić wszystko, żeby ją zdobyć. Tak się tutaj, kochani, to pokazało. A słońce mówi, że ta znajomość ma perspektywy, że jest bardzo obiecująca. Ty jesteś po prostu w takim momencie swojego życia, kiedy nie jesteś nastawiona na takie głębsze, nowe znajomości. Jest ci dobrze tak, jak jest. Karta mówi, że masz takie poczucie, że w życiu masz w tej chwili to, czego potrzebujesz i nie szukasz nie szukasz relacji, tak? Natomiast ta osoba się nie poddaje i może właśnie drążąc, ta kropla, która drąży skałę, rzeczywiście Może w końcu spełni swoje marzenie. Słońce mówi, że on jest gotowy postawić sprawę jasno, czyli może na razie tylko kreował i próbował na wszelkie sposoby, takimi pośrednimi metodami zwrócić na siebie swoją uwagę, natomiast twoją uwagę, przepraszam, na siebie twoją uwagę. Natomiast słońce może mówić, że doszedł do takiego momentu, kiedy ma ochotę postawić sprawę jasno. Może to za chwilę właśnie się wydarzyć, kiedy może nawet będziesz zaskoczona, bo inaczej odczytywałaś jego intencje. Natomiast on czuje, że to jest ten dobry czas na ten start, na jakiś dobry początek, bo w końcu ten świat nie pojawił się bez powodu, tak? To są wielkie arkana i tutaj jest ochota, żeby właśnie spróbować czegoś nowego, wejść na wyższy poziom. Zobaczmy, co jest w kartach wyroczni. Magia w powietrzu. Bądź czujna i wypatruj znaków oraz wiadomości prowadzących cię na szlaku. Tak jakby karta mówiła, że jest koło ciebie ktoś, komu zawróciłaś w głowie, ale ty nie jesteś świadoma tego. Ta osoba dwoi się i troi, ale nie jest bezpośrednia, tylko próbuje po prostu coś wyczarować. Może jest właśnie taka trochę za bardzo czaruje, a za mało ujawnia, tak, swoich intencji. Natomiast tutaj to słońce pokazuje, że może jest ten moment, kiedy ta osoba w końcu wyjdzie bezpośrednio ze swoją propozycją. Więc bądź czujna, bo magia wisi w powietrzu. Zapraszam, kochani, do czytań prywatnych, jeżeli takich potrzebujecie, bo to było czytanie ogólne. Jeżeli czujesz, że coś dziwnego dzieje się w Twoim otoczeniu i chciałabyś to sprawdzić, czy chciałbyś to sprawdzić, możemy postawić rozkład właśnie na taki temat. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj. Bardzo dużo pozytywnej energii wysyłam Wam na kolejne dni. Bądźcie szczęśliwi.